Czyli Logitecha 1000... Nie, k***a, 1000. W ostatnim odcinku sprzętowym omawialiśmy tą kamerkę, czyli Logitecha 922. Dzisiaj przejdziemy do pozostałych rzeczy. Przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, komentarza, subskrypcji na tym, jak i na moim drugim kanale oraz o tym, że jest promocode oraz konkurs na wiele rzeczy w opisie. Po prostu na podkładki, które macie tutaj, tutaj, na masę takich gumeczek na rękę, jeszcze na taką klawiaturę membranową, więc jeszcze na to bungee i jeszcze na coś było. Ach, bym zapomniał, na kubeczki oraz na takie słuchawki, które dzisiaj będziemy sobie rozpakowywać i po prostu je testować, omawiać i tak dalej, i tak dalej. I generalnie na te słuchawki, jeśli byście chcieli je kupić, dostaniecie zniżkę i to bardzo dużą. Więc generalnie pochowam te rzeczy, bo... Więc przypominam, jeśli chcecie te rzeczy sobie zgarnąć, to wbijacie w pierwszą linijkę opisu, a przeceny, promokody i tak dalej też macie w opisie, więc jeśli chcecie coś kupić w sklepie Media Arena, to używacie mojego kodu YOSHI5 i tyle. Słuchajcie, dzisiaj rozpakowywujemy sobie te słuchaweczki, które możecie oczywiście wygrać, moi drodzy, więc rozcinamy sobie tutaj nożyczkiem. Ja jestem nożownikiem. Ja dużo gram w CS-a, więc ja potrafię takie rzeczy. Rozpakowywujemy pięknie. Wow, jakie skoczne te słuchawki.
Jak gumisie skaczą tam i siam.
Już mi się zaczynają podobać. Opakowanie prezentuje się w sposób taki, z daleka. Teraz macie z bliska. Takie bajery. I generalnie zaczynamy rozpakowywać. Tutaj, a sobie nożem to przetnę, bo nie chce mi się ręcznie. Wiem, nie powinienem rozpakowywać nożem do siebie. Nie musicie mi tego pisać w komentarzu. Rozpakowywujemy je w sposób taki. Krwawo, brutalnie i zabójczo. I po prostu sobie wyciągniemy i zobaczymy, co mamy w środeczku. Więc robimy tak myk i mamy po prostu słuchawki i takie różne wkłady. Tutaj mamy kabelki w takim pudełeczku małym. O, ale fajny bajer. Ale fajny bajer, moi drodzy. Dostaliśmy jeszcze takie pudełeczko. Ono jest na chociażby kabelek tutaj widzę dodatkowy. Na co jeszcze? Na te wszystkie wkłady i tak dalej. Ja wam to wszystko zaraz pokażę. Tutaj mamy jakąś instrukcję, widzę. Opis tych wszystkich wkładów. No dobra, tym się po prostu zajmować raczej nie będziemy. Mamy tutaj słuchawki, one po prostu są w takiej formie, jak widzicie. No i oczywiście tutaj, tak jak mówiłem, są po prostu różne wkłady. Jeśli na przykład, nie wiem, nie lubicie mieć czegoś dużego w uchu, to możecie mieć coś małego i po prostu wziąć sobie ten mały wkład po prostu. No i dobra, w takim razie słuchawki zostały już przeze mnie rozpakowane i powiem wam szczerze, że jak na słuchawki douszne są one nawet troszeczkę ciężkie, bym powiedział. Zobaczę, jak mi w uszach siedzą. Powiem wam szczerze, że jak teraz mówię, to słyszę tylko siebie. Weź coś powiedz.
Yoshi.
Jezu, cringe'ujesz mnie. Ale usłyszałem tylko troszeczkę. Zaraz sobie przesłucham w ogóle muzykę przez telefon i tak dalej i powiem wam, czy rzeczywiście opłaca się takie słuchawki zakupić. Mamy tutaj telefonik, podłączymy sobie po prostu zwykłe słuchawki, takie, które możemy kupić po prostu w sklepie za nie wiem ile. Za 20 zł nawet nie. I po prostu zobaczymy, czy rzeczywiście jakość ich jest dobra, no i tyle. No. Dobra, więc sobie puściłem muzykę. Puszczę sobie ją tak mniej więcej na full, żeby po prostu dobrze to przetestować. Generalnie w tych zwykłych słuchawkach zazwyczaj po prostu dźwięk się tak troszeczkę, no rozbija, po prostu się rozbija, no ale to jest wiadome. Ogólnie tutaj macie też, możecie sobie pogłaśniać i tak dalej. Tutaj macie taki po prostu pstryczek, więc to jest też dosyć, dosyć spoko. Dobra, więc przetestujmy sobie w takim razie. Wow! Ej, bez kitu one są dobre. Powiem wam tak, to nie jest to, że ja zachwalam produkt, bo go dostałem. W tym momencie powiem wam szczerze, że jakość jest naprawdę przekozacka jak na słuchawki, po prostu douszne. To jest naprawdę, naprawdę bardzo dobra jakość. Czuć basy po prostu i czuć tą muzykę. To jest naprawdę mega, mega fajne. No, ciężko mi po prostu pokazać wam test tak naprawdę, no wiecie, sami tak naprawdę musicie sprawdzić, ale jako że jest przecena na stronie i jako że możecie te słuchawki wygrać, no to może ktoś po prostu się na nie skusi. Jeśli po prostu aż tak bardzo jesteście fetyszystami dobrego brzmienia jak ja, bo po prostu jestem zasranym jakościowcem. Mam nadzieję, że przynajmniej ostrość jest dobra na tym materiale. Więc no cóż, raczej tak będziemy kończyć ten materiał. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, za oglądnięcie. Jeśli chcecie podkładeczki, kubeczki, gumeczki, klawiaturę i chcecie wygrać po prostu te słuchawki, nie te, co wkładałem do ucha, tylko <laughs> po prostu nierozpakowane, to wystarczy, że wbijecie w opis, zalajkujecie ten film, skomentujecie, dacie suba i możecie wbić na stronę Media Areny, zapoznać się z ich ofertą. Więc no to by było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i cześć.